Kochani, Boże Narodzenie ma wiele wymiarów duchowych. Są to święta, gdzie mówimy o narodzinach Chrystusa, sami do tego się przygotowujemy w czasie Adwentu. Są to święta rodzinne, bo przecież rodzina Marii i Józefa opiekowała się narodzonym Chrystusem. Myślę, że w tych czasach, kiedy zapomina się właściwie o świątecznym, religijnym wymiarze świąt, warto życzyć wszystkim Bożego błogosławieństwa, ale też przede wszystkim przeżywania treści religijnych, by nie zakupy, nie komercja, nie materia przysłaniały nam to święto, ale aby właśnie oczekiwanie, aby ten czas, kiedy przypominamy sobie pamiątkę narodzin Chrystusa, był także czasem, kiedy Chrystus rodzi się w nas. Bo wtedy właściwie rodzi się nasza wiara i nasza religijna przyszłość. I dlatego życzę Wam, Waszej szkole, aby wśród tych wartości, które kształtują szkołę biznesu, wartości duchowe zajęły równoległą pozycję. Człowiek musi w dwóch wymiarach się rozwijać. Musi zdobywać zawód, myśleć o materii, ale wszystko to będzie mało znaczące, jeśli nie będzie w tym humanizmu, jeśli w tym nie będzie Ducha Bożego. I tego w okresie świąt wszystkim serdecznie życzę.